Która faza dnia pociąga Cię najbardziej? Świt, zmierzch czy noc? To nie jest proste pytanie o preferencje. To głęboki test psychologiczny. Rytm słońca, od jego gwałtownego wschodu do cichego zniknięcia, jest idealnym zwierciadłem rytmu naszej własnej duszy. Według psychologii Carla Junga, twoje przyciąganie do jednej z tych trzech faz ujawnia twoją obecną relację z twoim ego, twoją osobowością i, co najważniejsze, z twoją ukrytą mocą, twoim cieniem. Możesz myśleć, że lubisz świt, ponieważ jest produktywny, lub noc, ponieważ jest spokojna, ale prawda jest o wiele głębsza. Twój wybór wskazuje, który archetyp dominuje w twoim życiu w tej chwili i gdzie znajduje się twoje największe źródło samosabotażu, a także twoje największe źródło mocy. Przyjrzyj się więc uważnie obrazowi. Pozwól swojej intuicji przemówić głośniej niż logice. Który portal czasu cię wzywa? Wybór numer 1. Świt nad górami. Wybór numer 2. Jaskrawy zmierzch. A może wybór numer 3. Księżycowa noc. Wstrzymaj film. Jeśli potrzebujesz, poczuj energię każdego obrazu. Gdy już zdecydujesz, wpisz w komentarzu numer, który chcesz wybrać. Nie analizuj jeszcze, po prostu skomentuj. W ciągu kilku minut zdradzę ci, co próbuje ci powiedzieć sekretny rytm twojej duszy. A jeśli czujesz, że ta eksploracja jest dokładnie tym, czego potrzebuje twoja dusza teraz, przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw Podróż Cienia. To praktyczny przewodnik krok po kroku, który pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować twoją ukrytą moc w zaledwie 7 dni. To nie tylko teoria, to praktyka. Zawiera e-booka Dziennik Cienia, pełną wersję audiobooka, której możesz słuchać gdziekolwiek chcesz, mapę 12 archetypów, która pomoże ci zidentyfikować twój, oraz potężną medytację z przewodnikiem, która zapewni ci bezpieczne spotkanie z twoją wewnętrzną mocą. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację i chcesz przestać odkładać wszystko na później, specjalny link z ceną premierową czeka na ciebie w 1001 przypiętym komentarzu poniżej. A teraz przejdźmy do analizy. Jeśli wybierzesz obraz numer 1, świt, pociąga cię psychologia światła, jasności i początku. Świt to moment, w którym świadomość pokonuje ciemność, gdzie chaos nocy ustępuje miejsca porządkowi dnia. Psychologicznie ujawnia to osobowość napędzaną nadzieją, strukturą i działaniem. Najprawdopodobniej jesteś osobą ceniącą produktywność, lubiącą listy, plany i obserwowanie, jak rzeczy się dzieją.
Świt to triumf świadomego ego nad bezkresnym oceanem nieświadomości. Archetypem, który dominuje w twojej psychice w tym momencie, jest bohater. Bohater to ten, który budzi się gotowy, by pokonać smoka, niezależnie od tego, czy tym smokiem jest projekt w pracy, problem rodzinny, czy cel na siłowni. Twoja energia jest skierowana na zewnątrz, ku światu, ku osiągnięciu. Wierzysz, że przy wystarczającym wysiłku i świetle każdy problem można rozwiązać. Po twojej jasnej stronie jest to niezwykle potężne. Jesteś osobą, która inspiruje innych do działania. Masz odwagę, by rozpoczynać nowe cykle, zostawić przeszłość za sobą i skupić się na przyszłości. Twoja jasność umysłu to ostre narzędzie. Nie boisz się ciężkiej pracy i czerpiesz satysfakcję z obserwowania wschodu słońca, czując, że jesteś przed światem. Jesteś filarem wielu struktur, osobą, na której inni polegają, jeśli chodzi o zaprowadzenie porządku w chaosie. Budujesz, realizujesz, osiągasz. Twoją cnotą jest odwaga i dyscyplina. Jednak cień bohatera jest rozległy i niebezpieczny i czai się właśnie w tym, czego najbardziej unikasz – w nocy. Twoim cieniem jest strach przed porażką, lęk przed biernością i zaprzeczanie ciemnym emocjom. Ponieważ tak bardzo kochasz światło, ryzykujesz rozwinięcie persony, społecznej maski sukcesu i pozytywności tak silnej, że zapominasz, kim jesteś za nią. Twój autosabotaż nie pochodzi z chaosu, ale z sztywność sabotujesz siebie, stając się pracoholikiem, wykorzystując produktywność jako ucieczkę od uczuć. Boisz się ciszy, głębokiej introspekcji, ponieważ boisz się tego, co możesz w niej znaleźć. Twój cień to wrażliwość, smutek, gniew, lenistwo. Wszystko, co nie pasuje do bohaterskiego wizerunku, który zbudowałeś. Możesz czuć się wyczerpany, wycieńczony, ale niezdolny do zatrzymania się, ponieważ zatrzymanie się oznaczałoby stawienie czoła pustce, którą próbuje wypełnić twoja nieustanna aktywność. Twoja rada na integrację brzmi zatem nie tyle, by szukać więcej światła, co by nauczyć się szanować kompletny cykl. Musisz zrozumieć, że bohater staje się kompletny dopiero wtedy, gdy schodzi do podziemi.
Musisz zaplanować spotkanie z cieniem. To oznacza pozwolenie sobie na brak produktywności. To oznacza praktykowanie bezczynności bez poczucia winy. To oznacza, że zamiast po prostu planować kolejny dzień, poświęcasz 5 minut przed snem na dziennikarstwo o tym, co ty filc w ciągu dnia, zwłaszcza emocje negatywne. Co cię rozgniewało? Co cię zasmuciło? Twój cień zawiera w sobie zdolność do relaksu, bycia, a nie tylko działania. Pozwalając sobie na wrażliwość i akceptując, że chaos i ciemność również są częścią ciebie, twój heroizm przestaje być ucieczką, a staje się autentyczną, niezachwianą siłą. Jeśli wybierzesz obraz numer 2, zmierzch, pociąga cię psychologia progu, światów pomiędzy. Zmierzch, czy to świt, czy zmierzch, nie jest ani dniem, ani nocą. To stan przejściowy, magiczna zasłona, w której kolory świata stają się żywsze, bardziej nasycone, a logika dnia zaczyna mieszać się z magią nocy. Psychologicznie ujawnia to głęboko wrażliwą, romantyczną i introspekcyjną duszę. Nie zadowalasz się czernią i bielą, żyjesz w odcieniach szarości, w niuansach. Odczuwasz rzeczy z intensywnością, której większość ludzi nie jest świadoma. Pociąga cię piękno, sztuka, nostalgia i głębokie poczucie więzi, które oferuje ta pora dnia. Archetypem, który dominuje w twojej psychice, jest archetyp kochanka, a w niektórych przypadkach magika. Podobnie jak kochanek, szukasz przede wszystkim połączenia. Połączenia z innymi, z naturą, ze sztuką i z samym sobą. Żyjesz sercem. Jako magik instynktownie czujesz, że to moment mocy, moment, w którym rzeczywistość można nagiąć, gdzie intuicja przemawia głośniej niż rozum. Po swojej jasnej stronie posiadasz niezwykły dar, empatię. Twoja zdolność odczuwania otaczającego cię świata to twoja największa siła. Jesteś kreatywny, intuicyjny i potrafisz dostrzec piękno tam, gdzie nikt inny go nie dostrzega. Rozumiesz, że życie składa się z cykli, zakończeń i początków i znajdujesz ukojenie w tym tańcu. Jesteś poetą, artystą, doradcą. Ludzie wokół ciebie czują się zauważeni i zrozumiani, ponieważ ich nie oceniasz, czujesz razem z nimi. Wiesz, że życie nie polega tylko na działaniu jak bohater, ale na czuć. Twoja mądrość nie pochodzi z książek, lecz z bezpośredniego doświadczenia ludzkich emocji. Jednak cień kochanka i maga jest równie intensywny jak twoje światło. Cień kochanka to melancholia, eskapizm i idealizacja. Życie w świecie tak intensywnych emocji, przyziemna rzeczywistość, z rachunkami do zapłacenia i nudnymi rutynami, może wydawać się nie do zniesienia.
Twój autosabotaż tkwi w skłonności do ucieczki w fantazję. Możesz się zakochać pomysł kogoś, a nie dla prawdziwej osoby. Możesz kurczowo trzymać się przeszłości, która już nie istnieje, tonąc w nostalgii. Twój cień to trudność w zaangażowaniu się w teraźniejszość, w stąpaniu po ziemi. Możesz sabotować siebie, paraliżując się w przejściu niczym sam zmierzch, niezdolny do wyboru między światłem dnia, działanie, a ciemnością nocy, całkowita introspekcja, a tym samym nie doświadczając w pełni żadnego z nich. Stajesz się prawie, żyjąc w stanie wiecznego, niezrealizowanego potencjału. Twoja rada integracyjna brzmi: wykorzystaj swoje światło do zakotwiczenia swojego cienia. Potrzebujesz kontynent dla twoich rozległych emocji. Używaj swojej kreatywności, światła, nie jako ucieczki, cienia, ale jako praktyki. Pisz, maluj, śpiewaj. Wydobądź piękno, które czuć do świata materialnego. Twoja podróż nie polega na odczuwaniu mniejszej wartości, ale na bezpośredniej, co czujesz? Praktykuj uziemienie. Kiedy poczujesz nadchodzącą falę melancholii lub nostalgii, poczuj ją w pełni, ale potem świadomie skieruj swoją uwagę z powrotem na prawdziwy świat. Dotknij faktury liścia, poczuj zapach kawy, szanując zarówno niebo, swoje emocje, jak i ziemię, rzeczywistość praktyczną, kochanek przestaje być sparaliżowanym marzycielem i staje się prawdziwym magiem, tym, który śni i materializuje się marzenie na świecie. Czy dostrzegasz, jak potężne są te spostrzeżenia? Ale jasność, bez względu na to, jak głęboka, bez działania, nie zmieni twojego życia. Dlatego zestaw kompletnej podróży cienia jest tak niezbędny. Nie chodzi tylko o to, by dać ci większą jasność, ale o to, by dać ci narzędzia do praktykowania tej integracji każdego dnia. Zestaw zapewnia 4 filary transformacji. 7-dniowy e-book Dziennik Cienia daje praktyczne działania, audiobook dostarcza wiedzy w 1000 trakcie ruchu. Mapa archetypów daje ci jasność co do twojej struktury psychicznej, a medytacja z przewodnikiem zapewnia bezpieczne połączenie. Jeśli poważnie myślisz o powstrzymaniu samosabotażu, o przekształceniu tej melancholii lub sztywności w autentyczną siłę, kolejny krok jest jasny. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Jeśli wybierzesz obraz numer 3, Noc, pociąga cię psychologia tajemnicy, głębi i nieznanego.
Noc to domena nieświadomości. To wtedy świat zewnętrzny milknie, a świat wewnętrzny zaczyna mówić. To kraina snów, sekretów i introspekcji. Jeśli świt to ego, a zmierzch to dusza, to noc to ja, głębokie centrum psychiki. Psychologicznie rzecz biorąc, ujawnia to, że jesteś starą duszą. Czujesz się komfortowo w ciszy, w samotności, która dla ciebie nie jest samotnością, lecz pełnią. Nie ufasz powierzchowności i szukasz sensu we wszystkim. Nie boisz się ciemności, ani swojej, ani cudzej, ponieważ rozumiesz, że to w niej gwiazdy, wglądy stają się widoczne. Archetypem dominującym w twojej psychice jest archetyp mędrca lub odkrywcy świata wewnętrznego. Podobnie jak mędrzec poszukujesz prawdy. Jesteś filozoficzny, analityczny i wolisz głębokie rozmowy od hałaśliwych imprez. Rozumiesz, że najważniejsze odpowiedzi leżą nie w świecie zewnętrznym, ale w tobie samym. Podobnie jak odkrywca, masz odwagę zagłębić się w głąb własnego umysłu, stawić czoła potworom, których bohater, wybierz jeden, stara się unikać. Po swojej jasnej stronie posiadasz mądrość i spokój, które są rzadkie. Twoja intuicja to potężny radar. Masz naturalną zdolność do medytacji, analizy snów i samopoznania. Jesteś latarnią morską w burzy dla swoich przyjaciół, osobą, która słucha bez osądzania i oferuje rady płynące z głębokiego zrozumienia, a nie z norm społecznych. Jesteś samowystarczalny i odnajdujesz nieskończone bogactwo w swoim wewnętrznym świecie. Zrozumiałeś już to, czego wielu uczy się całe życie, że wszystko, czego szukasz, jest już w tobie. Jednak cień mędrca jest jednym z najsubtelniejszych i najniebezpieczniejszych. Izolacja i bezczynność. Niebezpieczeństwo tak wielkiego kochania świata wewnętrznego polega na tym, że zaczynasz gardzić światem zewnętrznym. Twój autosabotaż objawia się jako oderwanie. Możesz tak bardzo skupić się na zrozumieć życie, które zapomina żyć życie. Twój cień to strach przed bałaganem w relacjach międzyludzkich, strach przed bezbronnością związaną z wystawianiem się na świat. Możesz sabotować siebie, stając się pustelnikiem, który mieszka na górze, mądry, ale samotny i odizolowany. Twoim cieniem może być intelektualna arogancja, cynizm, przekonanie, że wszystko już rozumiesz, a reszta świata jest ignorancka lub powierzchowna. Możesz użyć swojej mądrości jako tarczy, aby uniknąć działania, nie podejmowania ryzyka, nie zranienia się.
Sparaliżowany mędrzec to ten, który zna ścieżkę, ale nigdy nie robi pierwszego kroku. Twoja rada dotycząca integracji jest radykalna. Musisz wcielić noc w dzień. Twoją misją nie jest gromadzenie mądrości, lecz podziel się tym mądrość, która nie jest przeżywana i dzielona, staje się trucizną. Musisz praktykować uważne działanie. Musisz świadomie wykorzystać spostrzeżenia, które odkrywasz w medytacjach i snach i zadać sobie pytanie, jak mogę zastosować je w praktyce dzisiaj? Jego podróż to podróż wcielenia. To nauka tańca w przyziemnym świecie, odnajdywania boskości w supermarkecie, stosowania swojego głębokiego wewnętrznego zrozumienia w projekcie zawodowym lub trudnej rozmowie. Czyniąc to, mędrzec przestaje być odosobnionym pustelnikiem, a staje się szamanem, mądrym przywódcą, tym, który zstąpił do podziemi i powrócił z eliksirem, by uzdrowić plemię. Niezależnie od wyboru, świtu, zmierzchu czy nocy, czy zauważyłeś jakiś motyw przewodni? Bohater potrzebuje nocy, kochanek musi być uziemiony, a mędrzec musi działać w ciągu dnia. Lekcja Junga nie polega na tym, że jesteśmy jednym albo drugim. Chodzi o to, że jesteśmy kompletnym cyklem. Nasza dusza pragnie integracji wszystkich tych części. Samopoznanie, takie jak to, którego właśnie doświadczyłeś, jest fascynujące. To kluczowy pierwszy krok, ale prawdziwa magia, prawdziwa transformacja dzieje się, gdy przekształcisz je w działanie. Koniec z życiem na łasce swojego cienia, sabotowanym przez sztywność, melancholię lub paraliż. Kompletny zestaw. Podróż cienia to twoja szansa, aby wykorzystać wszystko, czego dziś się dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną siedmiodniową metodę integracji swojej mocy. Nie musisz już zgadywać, jak to zrobić. Zestaw zawiera dokładną mapę drogową, e-book Shadow Diary, audiobook dla wygody, mapę 12 archetypów dla pełnej jasności oraz medytację z przewodnikiem dla bezpiecznego i głębokiego połączenia. Wszystko, czego potrzebujesz. 4 niezbędne narzędzia w jednym pakiecie, w specjalnej cenie promocyjnej, która nie zniknie z rynku. Nie odkładaj swojej transformacji na później. Twoje najbardziej autentyczne i potężne ja czeka po drugiej stronie tej podróży. Kliknij teraz w pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij pisać swoją historię na nowo już dziś.
Zanim odejdziesz, skomentuj poniżej. Oprócz swojego wyboru, jaka była największa refleksja na temat samego siebie, jaką wyciągnąłeś z tego filmu? Dzielenie się nią pomaga nam wszystkim. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, zostaw lajka, aby dotarła do większej liczby potrzebujących dusz. I oczywiście, jeśli dążysz do mistrzostwa w swoim wewnętrznym i zewnętrznym świecie, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, ponieważ nasza wspólna podróż dopiero się zaczyna. Do następnego razu.